Ich wypolowywać raczej. Dobra, chodźcie Northwesta tak powoli. I dywan szukaj Sufista zaraz, ale poczekaj chwilę. Idą za nami?
Idą powoli.
Przepalcie się.
No widzę.
Przechodzą czy nie?
Przechodzą przez
Przechodzą, przechodzą.
Dywan Southeast, dywan Southeast, dywan Southeast i Southeast. trzy, dwa, jeden, Southeast.
Solo demon, pozdro.
Debil.
Northwest, resetujcie się.
Trzymajcie manę.
Ready, C D.
Ready.
Ja teraz bejtuję, podejdę, zbejtuję.
Dobra.
Idźcie tego moba.
Ready.
Zbijajcie w nas moby, Q W.
Dobra, Poszło, poszło Judy.
Bez kitu.
Uważajcie, defto, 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 def, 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 def. I, i chodźcie w nich, chodźcie w nich, chodźcie w nich, chodźcie w nich, chodźcie w nich.
Ja, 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 ja,
Wiem, wiem, wiem.
Raz to prawie martwy jesteś.
O, kolejne G A, kolejne G A. Nie ma problemu, chodźcie Southeast.
Zrobiło.
trzy, dwa, jeden, Southeast, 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 kurwa!
Flama, flama tam była.
Idźcie Northwest, idźcie Northwest, idźcie Northwest, idźcie Northwest, bo będą mieli, idźcie Northwest, idźcie Northwest, błagam.
Dalej idź.
Idźcie Northa.
Młotka ci wybiłem, bo biegł już w nas.
Ready, C D, ready, C D.
Pod, podchodźcie, Southeast, po, Southeast Gate, Southeast Gate, trzy, dwa, jeden, Southeast Gate.
Ja
No, za późno, za późno Awak, za późno Spiritka.
Dawajcie sobie.
Northwest idźcie.
Uważajcie, nabiegają.
Bedrock personalny, jak już kurwa, pierdolnijcie, resetujcie
Reset.
Dostał.
się.
Mana za trzy, dwa, jeden.
Znowu podejdę, zbejtujcie, ale patrzcie na mnie runami, proszę.
Ready, ready, ready.
A dasz troszkę później, to ja graj.
Nie może tak być, kurwa.
Nie tak szybko na staka.
Sophie sfejkuje, bez double blinka,
No i się już nie da.
Boże.
o, no i git. Ale mówię, patrzcie runami, to nie musicie rzucać runy.
Nie widzę
Patrzcie Southeasta teraz, na, na tego jednego. trzy, dwa, jeden, Southeast.
Prawie kurwa się zabił.
Dobra, odejdźcie, odejdźcie, idźcie stąd, idźcie stąd, idźcie stąd, wyjdźcie, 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 nie ma poty, jest git. Defto.
Mana na backlane?
Dobra, git. Macie?
Nie mam demonki długo.
Tak.
Tak.
Podejdźcie do nich, Southeasta, podejdźcie do nich.
Dzięki. Ready.
Patrzcie, no, patrzcie Northeast over the wall taki lekutki. trzy,
Tyron off.
Nie, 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 nie.
dwa, jeden,
Cześć, cześć, cześć.
Nie, nie było chuja tego zagrać jak coś.
A czemu? Może...
Bo
Rycek.
Defto, def, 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 defto, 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 defto.
No.
Z jakiego powodu?
Ready Cedek, Rycek, Rycek. Tu masz kidnap, kidnap, kidnap.
Masz
Ale dałem ci runę.
Kidnapujcie go, kidnapujcie go, kidnapujcie go, kidnapujcie go.
Teraz. Dobra, Cedek.
I, i w niego trzy, dwa, jeden.
Podchodzą.
Dobrze. Uważajcie po tym G. Dobra, git.
Reset?
Nie, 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 nie.
Reset, reset, reset.
Kurtka?
Macie? Dobra, Dobra.
Reset. Nie ma.
Ready.
Podejdź.
Dwa.
trzy, trzy, za trzy, za trzy, za trzy.
Ready,
Dobra, dobra, No, dostałem bedrocka, spoko.
ready, ready.
Uważajcie, bo będzie setapować
Ty możesz go Kidnap was, kidnap was, daleko, głęboki, głęboki.
Dawaj go, dawaj go, dawaj z tyłu.
Bijcie go, bijcie go, bijcie go. I trzy, dwa, jeden w niego.
Cedek Jeden.
Dobrze, kolejny.
Minus Minus one hand.
Oni są
Takie nie miał.
Wleciał do środka.
Uważajcie.
On dostał bedrocka na czoło.
Jak dzik
Nie mają
Za sześć, za sześć.
Chuj podszedł, cofnął.
Dobrze, ładnie.
Możesz wystać sedek i się przelać w nich, ale to jest kurwa.
Będą palą, palą, def, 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 def to, def to, def to.
Za cztery.
Kurwa, ja prawie umieram na froncie bez heala. Patrzcie, patrzcie Norfa, patrzcie Norfista. Trzy.
Jak, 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 jak.
Dobra, nie ma problemu, wyjdźmy.
Uważajcie na tym czołku, nie mam defy.
Nie. Wyjdźcie, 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 błagam, wyjdźcie stamtąd, wyjdźcie stamtąd, wyjdźcie stamtąd, wyjdźcie stamtąd.
Mam- dajcie runę na front. Jestem bez runy dwanaście.
Trzy sekundy.
Czemu ktoś się ma kidnapa? I nic kurwa nie mówi.
Ready jestem.
Lagi! Lagi.
Sofist, Sofist, patrzcie Sofista, macie?
No.
Tak, ready.
Sofist, o czekaj, po, po Demon Armorze, wejdźcie w nich i patrzcie we...
Ja.
O dobra, gia, gia. Patrzcie Southwesta, trzy, dwa, jeden, Southwest.
Bedrock.
Przechodźcie tego czołka szybko, przechodźcie tego czołka szybko, przechodźcie.
Palą się, palą się,
Potkę pij, potkę pij jak trzeba.
Przejdźcie, przejdźcie, przejdźcie.
Przechodźcie to, Przechodźcie, def, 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 def.
Ready C D za dwa.
Odleczcie front, git, git, wejdźcie w nich, wejdźcie w nich już, wejdźcie w nich już, wejdźcie w nich już.
Ready, ready.
I South, Southa, South, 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 trzy, dwa, jeden, South.
Permę masz tam na iście. No nic nie widzę.
Uwaga,
Wyjdźcie Northwest, wyjdźcie Northwest, wyjdźcie Northwest.
Kaler jest w nas. Będzie stakował zaraz na, na czołku.
Wyjdźcie Northwest, wyjdźcie Northwest, wyjdźcie Northwest.
Dobrze.
Z personala, dobrze.
Wybity, wybity.
Nice. Wyjdźcie, wyjdźcie Northwest i zresetujcie, kurwa.
Trzy. Ready. Tam permę na iście ci solo stoi.
Odchilujcie ktoś.
Skręć coś innego i wyjebiemy w permę, tylko oznacz.
Ready.
Ready.
Ona tam solo stoi.
Dobra. To patrzcie, patrzcie na tą permę
Cedek zrób tam, kurwa, Krzysiek, zrób tam.
Dobra, dobra, jeśli możemy
na iście. Chwila.
Nie, ale to musisz, musisz najpierw oni cię wypłacą i tam wejść.
Wiem, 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 wiem.
dziesięć do runy.
Def to, def, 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 wejdźcie w nich, wejdźcie w nich, deep, wejdźcie w nich, deep.
Ja,
Ja, ja, ja, jest tu.
Na- na Dobra, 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 odhilujcie, odhilujcie, idźcie dalej, na sofa.
Borysek, Borysek.
Na south, trzy, dwa, jeden, south. Ja pierdolę, dobra, northwest, northwest, przejdźcie northwesta.
Minus M.
Przejdźcie northwest, nie, nie możemy tu stać, kurwa. Nie mamy defa.
I teraz tą permę do kasacji i full, full zajazd, kurwa, i wygrałeś.
Ktoś
Że oni dojeżdżają cały czas.
Palili we mnie, spalili we mnie, we mnie, we mnie, we mnie.
Idę.
Ready, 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 ready.
Maciek, idźcie, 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 idźcie.
Ready, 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 ready.
Patrzcie,
Nie mają
Ja, ja mamy, ja mamy.
patrzcie na easta, trzy, dwa, jeden, east.
Ja,
Ja.
Ja.
Ja było.
Ja mają.
Nice.
O, nice, nice!
Dobra, dobra, wyjdźcie, wyjdźcie northwest, wyjdźcie northwest, wyjdźcie northwest, wyjdźcie northwest, wyjdźcie northwest.
Uwaga, świecą się. Nice. Nic nie robią.
Przejdźcie northwesta tego czołka.
Kidnap go, kidnap go, kidnap,
Kidnap go.
Kidnapujcie go.
kidnap.
Dobra, już nie, już nie, już.
W sensie, no możecie, kurwa, ale dobra, no wyjdźcie northwest.
Odchodzą już. Cofnęli. Sorry, pani.
Reset, za, res.
Reset, kurtka.
Może ktoś
Many.
Palo się, palo się, palo się.
Za trzy, za trzy.
Ready C D, ready C D.
Dobra, patrzcie,
Ready.
Poszli na W.
podejdźcie Southa, podejdźcie Southa.
Ready, ready.
Patrzcie South, patrzcie Southwest, trzy, dwa, jeden, Southwest.
Kurwa, no jedno.
Nie zdążyłem dać runy.
Potka, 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 potka.
Northeast, northeast. Def to, def, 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 błagam, def.
Dobrze, dobrze, wejdź, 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 wejdź.
Wejdź, wejdźmy w nich, wejdźmy w nich, wejdźmy w nich,
Git, git.
Pchajcie to, pchajcie
wejdźmy w nich, wejdźmy w nich. Wejdźmy w nich.
Za osiem, za osiem.
Zresetujcie, zresetujcie, zresetujcie.
Za osiem.
Za pięć, za pięć, za pięć, ready.
Za pięć, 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 pięć.
Za pięć, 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 pięć.
Patrz, patrzcie west, patrzcie west.
To jest,
Dobra, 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 dobra.
Nie mam runy, nie mam runy.
Ready, ready.
Patrzcie, patrzcie northwest.
Ja.
Trzy, dwa.
Ja mamy.
A, dobra.
Def, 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 poty, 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 poty.
Def to, def to, def to, def to, def to, def to.
Heal,
heal,
heal, heal.
Błagam. Idźcie northeasta, kurwa, no nie mogę z wami tak.
To było chujowe.
Idę northeasta.
Ja pierdolę.
Ale-
Zaraz zostanę tym healem.
Jak to jest, że połowa... A nieważne, nieważne, grajmy dalej. Później.
piętnaście, piętnaście, piętnaście longa mam. O jest, kurwa, to szybciej trochę.
Dobra, no to
pięć.
Za pięć, no.
Ready.
Ja sfejkuję. Z blinkiem sobie.
Ja nasi mają.
Dobra.
Dobra, nie mają dużo.
Nie ma
Ej,
Dobrze, pa patrzcie. Patrzcie, def, def, def to, def to, def, def to, def to, def to.
Ja.
I... Czekajcie, czekajcie, czekajcie. I w tych dwóch tanków w nas. Trzy, dwa, jeden tych dwóch tanków. Dobra, nic nie ma. A możemy
Idę do
No,
skidnapować go i go dobić? On nie ma poty.
Jeden, jeden pada.
Dawaj, dawaj.
Ktoś?
Oj, kurwa, dostanie, dostanie, zabijcie go.
On nie ma poty. Ktoś nie ma poty.
Dojemy go, dojemy go, dojemy go.
Nie ma poty. Nie ma poty.
Podchodzą ci z Westa, powoli.
Ready.
Podejdźcie South.
Jednak nie, resetują się, resetują się.
Uważajcie over the wall, uważajcie over...
Za trzy, ready.
Idźcie, idźcie
Nie przechodzą
To się odbił.
northeast, idźcie northeast.
Ready.
Dobra, dobra, dobra.
Leczcie ktoś na Westie.
Podejdźcie
Ready.
Dobra, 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 dobra.
Podchodzą.
Szukają we mnie.
Palą się, palą się,
Def to, def to, def to. I w west, west, trzy, dwa, jeden, west.
Ja,
Cześć.
Ja.
Tutaj stoi.
Jak to jest, kurwa? Nie widzę żadnych run ofensywnych, żadnych.
No, nie miałem teraz, dałem wcześniej.
Ja.
Runa, gdzie runa?
Ready.
Uważajcie, idźcie to, idź northeast, idź northeast, idź northeast, cały czas northeast.
Ready.
Hero to zero, kurwa, jest.
Ready.
Ja pierdolę, tu zajazd jest.
Ready, select.
Ja
O,
Jeszcze im H H, kurwa.
pierdolę.
Idźcie.
Wchodzą w nich chyba.
Dobra, po, podejdźcie w nich, podejdźcie w nich. Patrzcie west, patrzcie west. Southwest, trzy, dwa, jeden, southwest.
Kurwa mać, mi się
Start complain, start
Dobra, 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 northeast, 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 def, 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 def to, def to, def to, northeast. Northeast, northeast, cały czas
Start
Start complain.
northeast, błagam.
Chyba kill.
Northeast, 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 cały czas northeast, błagam.
Dawaj na water choke, dawaj na water choke na N.
No water choke.
Tak, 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 wiem, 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 ale ja chcę Easta, Easta, Easta,
Oj, cholera, no.
Uwaga, G A w nas, G A w nas mamy.
Easta, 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 over the Easta, Easta, Easta. I w tego jednego arkana macie?
Długi, Nie, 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 trzy, trzy, trzy.
Dobra, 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 dobra.
Ready.
Ready.
Dobra, już nie, już nie.
Ja ready, ja ready.
Tylko Heavy tu patrzy.
Wchodzą w ciebie cały czas, idź na water choke.
trzy, dwa, jeden, south.
No kurwa, Heavy.
Idź, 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 idź.
Palo się chyba.
Nie mam w ogóle defy, spierdalam do tyłu.
Idź na cołka szybko, ruszaj dupę.
Palo się, palo się, palo, palo.
Podchodzą. Kosa w nas wchodzi, w kofa nas wchodzi, def, def.
Def, def, def,
Def to, defujcie to, defujcie to, defujcie to. I w te... Macie, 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 macie.
Nie, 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 czekaj, czekaj, dwa. Ready, ready, ready,
Water trzymajcie tankami.
Tego jednego, tarczę. trzy, dwa, jeden na tarczę.
Nice.
Idźcie w northwest, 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 northwest,
Minus
Damian, Damian,
northwest.
Będą zalewać.
Damian.
Nie widzę, nie widzę. Kurwa.
Idźcie northwest, idźcie northwest, idźcie northwest, odpuścicie totalnie front. Idźcie northwesta, cały czas northwest, cały czas northwest.
Długi, długi
Cały czas northwest.
Ej. Pomocy.
Siedem,
Idź na drugi water choke, kasztan.
Ready.
Ready.
Albo nie.
Sześć.
No nie, nie,
Będą cię gonić, będą cię gonić.
Wiem, wiem, wiem.
Idźcie cały czas dywan, cleansy.
Ready C D?
Ready.
Ready.
Patrzcie w tych dwóch.
Tak...
No, ale czekaj, bo oni kurwa jeżdżą montami na nas. No ja pierdolę, idźcie Westa, idźcie Westa, wiem.
nie, nie, nie
Kurwa, co tu się dzieje?
Masz kolejną ekipę jeszcze. Uwaga, uwaga,
Idźcie norfa, idź north, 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 def, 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 to, def to, def to, def to, north. Poty north, poty north, poty north.
Zero to zero mamy jeszcze na plecach, no.
Przejdźcie, przejdźcie, przejdźcie norfa, przejdźcie norfa, błagam, przejdźcie norfa, def to, def to, def. No, ja umieram chyba, wiecie?
Ja pierdolę.
Dobra, chodźcie, chodźcie northwest,
Ja pierdolę.
North, Northwest, northwest, northwest.
On żyje, on żyje jeszcze.
Żyjesz?
Leczcie kasztana, leczcie kasztana.
Ja żyję na, na pięć H P, no.
leczcie.
Dobra.
Nie widzę.
Na W, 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 na Waterchoke, na W, na W, na W, na W, na W. Oni się wymieszali też między sobą. Też nas głównie napierdalają. Idź na west, na west, na west, na Waterchoke. Za Revendrusem, za Revendrusem, za Revendrusem. Kurwa, jesteśmy tak rozjebani, żeby nie wiedzieć nawet, gdzie jest Revendrus.
Połowa...
Dobra, ratuj się kto może, bo wy kurwa jesteście wszędzie.
Ratujcie się, ja pierdolę, no co to ma być, kurwa?
Bo przyjechały skurwysyny z Hero to Zero, kurwa, w dwadzieścia dwa procent i zepsuły całą zabawę, no co za psy.
No, są
Start Company jest w sojuszu z Hero to Zero w ogóle?
Tak.
Tak, teraz, teraz są.
Ciekawe.
Są, oni się rozpadli. Od wczoraj już.
I co, dzikie oglądamy?
A The Order of Sin są z y, The Wayami.
Dobra, kasztan miasto hmm. i ten?
Tak, czekamy, aż wrócą chłopaki, jedziemy na Caerleon. No dzisiaj kurwa tragedia była, tragedia.
Ale to są suki jebane, no Jezu.
Teraz Było no, niedobrze, ale też nie bardzo źle jak poprzednio, ale to się co teraz to już...
Jakie to jest obrzydliwe, kurwa, ale sobie przyjedzie i rozjebie wszystko taki ziomek, no.
Znaczy, co do-
Że mu... No, no, nie będę
Dobra, co do tego czołka takiego wąskiego, co żeś prze, przechodził, to uwierz mi, na, nam healerami było bardzo ciężko przechodzić gdzie was dolecze z przodu. Bo my albo wiecznie byliśmy od tego, od Buzdygana w Silencie, albo ten, dlatego nam ciężko też było lecieć.
To czemu ten Buzdygan Silencem jest na przykład kidnapowany przez rękawiczki? Na przykład ja byłem cały czas
No nie wiem, no.
Mamy tylko- mamy tylko-
kidnapowany, człowieku, ja nie miałem życia i
Bo, bo mamy kurwa jedne. bo mamy jedne.
Mamy tylko, mamy tylko jedno przecież.
Na szaty czystości nie mamy? Żadnych?
No to możemy mieć,
My będziemy jechać na ten Caerleon w takich samych setach?
Raczej nie, raczej Paula ubierzemy.
O kurwa, naprawdę?
Garut, nie mów, że ty się wjebałeś w tych typów, co siedzieli kur... A tu jest one shot. <laughs> Dobra, nieważne, widzę cię, Garutek. Jak tam?
Pierdolcie się, nie?
Kurwiaj, Buzdyganie, skurwiaj, tylko... Dużo masz jeszcze tego, Bonity?
No.
Dużo. Tylko że tutaj stoi partuwa... A nie, oni wjechali już. Tylko, czy ja może
To się chcesz
No i git.
Kurwa, jest siądę,
wziąć, kurwa,
Dobra, najebiemy ich.
Chociaż możliwe, że w tych samych setach pojedziemy.
Ja nie sobą nawet.
Bo już nawet nie podchodzą.
W tych samych?
Możliwe, że w tych samych.
Możesz siadać już?
No.
Garut, możesz siadać? Czy nie?
Jak macie itemy, żeby dawać tego na Caerleon, to ja chętnie przygarnę, coś wam przewiozę.